Mr. Kurski wants the floor.
Dziękuję, panie przewodniczący. Byłem wśród 334 posłów do Parlamentu Europejskiego, którzy poparli pana pastora Laszlo Tokesza na funkcję wiceprzewodniczącego Parlamentu. Jest on bohaterem mojej młodości. Jako dziennikarz Solidarności w 1989 roku relacjonowałem pod kulami zbrodniczej Służby Bezpieczeństwa Ceaușescu Securitate rewolucję rumuńską, a ta rewolucja zaczęła się od Timisoary, od wystąpienia Laszlo Tokesza 16 grudnia 1989 roku. Natomiast boli mnie, że jest on dzisiaj ofiarą najpierw pomyłki komputerowej, komputera, który błędnie wyliczył 168 głosów, a potem te 168 głosów zostało dodane przez prowadzącego obrady do ogólnej puli, co zrobiło ogólną kontrowersję. Dlatego jeżeli miałoby być tak, że ktokolwiek miałby podnosić prawomocność wyboru Laszlo Tokesza na wiceprzewodniczącego parlamentu, to byłbym za tym, żeby to głosowanie powtórzyć. Jestem przekonany, że jego wynik będzie jeszcze lepszy. Mandat tak zasłużonej osoby w Parlamencie Europejskim nie może być przez nikogo kwestionowany, więc myślę, że w interesie samego zainteresowanego jest, jeżeli ktokolwiek podnosiłby wątpliwości, powtórzyć głosowanie. Dziękuję bardzo.
Thank you very much indeed. Since we're so few, may I just add my own few remarks. I was always a very profound admirer of Pastor Tokes during the run-up to the fall of the Ceausescus and beyond, and I remain an admirer of his. And I'm delighted he's a Vice President of the European Parliament, and I regret that there's some confusion about